Nie posłuchał?
Pewnie, że nie.
O czym gadacie?
Eskel opowiadał o zleceniu na samowiłę. Niezła historia.
Zaraz dokończę, ale wpierw kolejeczka.
O, ale kopię po wątrobie. Co to?
Mordownia! Spirytus pół na pół z białą mewą. Co się patrzysz? Yennefer poszła, to pijemy na poważnie.
W takim razie jeszcze po kieliszku. No, to lu.
To o co chodziło z tą samowiłą?
Wzięła takiego chłopka w tany, a on zamiast się cieszyć, że z życiem uszedł, zakochał się po uszy. Chciał, żebym mu ją złapał. Odmówiłem, więc spróbował po swojemu z rybacką siecią, no. I pewnie do tej pory zasuwają na ściernisku Mazurki.
Piękna historia. I z morałem.
Ta, jakim?
Trzymaj się z dala od niebezpiecznych kobiet.
Dobra, zmieńmy temat.
Oczywiście. Jeszcze byś mi musiał przyznać rację.
Nie mądrzyj się, tylko polewaj.
Brr. Zimno tu jak u lodowego giganta w dupie, panowie. Zaraz wrócę. Tylko się odleję.
Dogadujesz się z Lambertem?
Powiedzmy. Po prostu nauczyłem się, o czym z nim nie rozmawiać.
To chyba długa lista.
Mhm.
Hola, młodzieńcy! Co to za prywatka? Alkohol, powiadam wam, jest najgorszym wiedźmina wrogiem.
Skąd wytrzasnąłeś ten kapelusik?
Ze skrzyni Vesemira. Krzyk młody w 1112. Staruszek zakładał go pewnie, jak szedł wyrywać panny. Co jak to się wtedy mówiło? Smalić cholewki do dziemek. Młodzieńcy, bycie wiedźminem to nie śmiechy i krotochwile, lecz ciężka praca. Nie dla nas szczebiot dziadek, nie dla nas.
Dobra, dobra. Jeden Vesemir wystarczy. Ściągaj to, bo mu pobrudzisz. I weź polej.
Ech, poleję ci, Eskel, poleję. I to po brzegi, bo bez wódki jesteś drętwy jak księgowy w gipsie.
Ej, zróbmy coś śmiesznego.
A co? Nudzisz się z nami?
Nie, tylko jest jakoś tak.
Nieśmiesznie. Przystojniak ma rację. Słuchajcie, znam taką grę. Nauczył mnie student z Oxenfurtu.
No.
Zaczynasz od... Nigdy w życiu nie... I kończysz jak chcesz. A jak ktoś tę rzecz zrobił, pije do dna.
Brzmi dobrze. Zaczynaj.
Nigdy w życiu nie... Przespałem się z sukubem. No proszę. Eskel, eskel, cicha woda brzegi rwie.
Mam słabość do rogatych kobiet. Dobra, teraz ja. Nigdy w życiu nie obudziłem się po imprezie w samych gaciach. Geralt? Pal licho Lamberta, ale żeby ty? Co by powiedział papa Vesemir?
Myślę, że papa Vesemir piłby tę kolejkę ze mną.
Dobra, Geralt, twoja kolej. Nigdy w życiu nie...
Nie brałem fistechu. Eskel, serio?
Raz, z tym sukubem.
Dobra, panowie, lepiej kończmy. Starczy tej gry, bo już nigdy nie będę mógł wam spojrzeć w oczy.
Uff. Wódka się skończyła. Kto idzie?
Ja byłem poza grychę.
No dobra, to ja idę. Kuchnia w tamtą, tą?
Lambert, chłopie, muszę ci coś powiedzieć.
No?
Potrafisz być kawał świni, ale ja cię, chłopie, kocham.
A ty jesteś bufon. Ale kurwa, w ogień bym za tobą skoczył. Chodź no tu, bracie. Cholera, potłukła się.
Dobrze, że pusta. Ej, a gdzie jest Eskel? Powinien był już wrócić. Trzeba się rozejrzeć.
To zadanie dla Vesemira.
Znowu zaczyna. Zostaw już tę czapkę!
Gdzież się podział nasz młodzieniec? Czyżby w niebezpieczeństwie był jakowym? Za mną w sukurs!
Rozlał wino i w nie wlazł.
Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć?
Ja bym się schylił, bo mi się chyba pożygał. Eskel! Hop, hop!
Eskel, pijaku! Wyłaź! Eskel! Eskel!
Eskel!
Eskel, pijaku! Wyłaź! Ej! Słyszałeś?
Coś jak dyszenie rannej wiwerny.
Cholera. Znaczy doszło do walki.
Aha. Eskel jest gdzieś blisko.
Trzymaj się, bracie. Idziemy! Eskel, pijaku! Wyłaź!
O! Patrz, tu jest!
Razem z wiernym dzwoneczkiem! Ej, Eskel, pobudka!
Co się stało?
<laughs> Naprułeś się w trzy dupy. Co się stało? Wstawaj, idziemy pić.
Ej, no i spokój się pożygam. Zawsze się tak kończy, jak chlejemy we trzech.
No to doprośmy kogoś, jakąś babkę najlepiej.
Żadnej tu nie ma poza Jen, a jej lepiej nie budzić, wierz mi.
A ta czarodziejka, z którą gadaliście, pomyśl, włączymy megaskop, ładnie zaprosimy. A ona się do nas teleportuje. I może jakieś koleżanki weźmie, co wy na to?
Lambert, ty to masz łeb.
O pewnie, że ma. To jak, wzywamy lożę czarodziejek na imprezę?
To jest! Wzywamy, kurwa! Dobra, jak się tego używa?
No, kręci się tu i tam i mówi coś po elficku.
Łatwizna. No to dawaj, jedziemy.
Czekajcie, przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy czarodziejkami i się wystraszy, nie?
Wiem co. Załóżmy ciuchy Yennefer. Tam są jej torby.
Co ty masz z tym przebieraniem się?
No nie mądrzyj się, bo tak ci zasznuruje gorset, że się zesrasz.
Nie marudź, Eskel, wbijamy się fa, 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 a.
Fazałaszki.
No dobra, ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się? Nikomu.
Ale zwiozła szpargałów? Można by pomyśleć, że się tu sprowadza.
Nie strasz Geralta.
O, tak, tak, tak. Ta będzie na tobie leżeć, jak ulał.
Tak, jak już puści w szwach.
Nie gadaj, tylko się ubieraj. Nie, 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 nie w te. Nie pasuje ci do karnacji. Cholera, Eskel. Masz talię osy.
A ty jesteś osioł. No dalej, bo mnie pije.
Dobra. Ja gadam, a wy coś róbcie z kryształami. Kedmil blede do in hokus pokus sare mary arce blatana.
Co? Co to?
Bardzo przepraszam, pomyłka.
Straż!
Ekscelencji papieru trzeba?
Nie, baranie, loża! Loża mnie dopadła!
Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już!